Witam was e, po raz kolejny serdecznie, moi kochani, na moim kanale Czas na Polskę. Myślałem, że dzisiaj nagram swój drugi wideoblog. Mój drugi wideoblog nie będzie jakiś przedługi. Jestem po pracy, więc pomyślałem sobie, że na spontanie dzisiaj znowu nagram. Chciałem powiedzieć, że, że, że cały czas śledzę swój kanał przez trzy dni. I naprawdę wam dziękuję wszystkim, moi kochani, za miłe i pozytywne słowa oraz e, jakby takie wsparcie, które na pewno mi się przydają. Jestem po pracy i tak pomyślałem sobie, że fajnie byłoby dzisiaj znów nagrać jakiś wideoblog. Tak naprawdę to dzisiaj nic specjalnego. Ja naprawdę wam e, dziękuję, kochani, że przez te trzy dni jakby daliście pozytywną, e, za miłe słowa i pozytywne jakby pozytywną łapkę. E, już mam ponad pięćdziesiąt subskrypcji i ponad e, pięćset wyświetleń. Jest takie koreańskie przysłowie, że początek to jakby połowa sukcesu. Wiecie, to mnie naprawdę strasznie motywuje i chciałem, żeby jak najwięcej Polaków zobacz-, żeby zobaczyli jakby mój film i pozytywnie je skomentowali, tak jak wy wcześniej je zrobiliście. Jestem po pracy, więc to jest jakby... E, dzisiaj będzie krótki film, tak jak wcześniej powiedziałem, e, tak jak powiedziałem na początku. Ale spokojna głowa, ja mam e, jakby pomysły, e, plany, e, które chcę zrealizować na tym, na moim filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobają. A jak wy, jak wy macie jakby inne, lepsze pomysły, to skomentujcie. Ja chętnie e, rozpatrzę, e, zobaczę na te wszystkie komentarze i jak mi się spodoba e, jedno z nich, to chętnie jakby poruszę tą dziedzinę. Także jeszcze raz zapraszam do pozytywnego komentowania i, i łapkę w górę, tak jak je robiliście do tej pory. Co ja nagrywam jakby swój drugi wideoblog, a tak naprawdę jeszcze się krępuję e, przed moją jakby kamerką małą. To tyle na dzisiaj. E, pozdrawiam was jeszcze raz serdecznie, moi kochani, moi kochani Polacy.